Siemaneczko, z tej strony Król Manificolol. Dzisiaj jesteśmy w zamku i to nie byle jakim zamku, ponieważ zamek ten jest na SponsorCrafcie, który jest za mną. Skończony w stu procentach. No można, nie po-, można powiedzieć w dziewięćdziesięciu przecinek dziewięciu procentach. Dlaczego nie w stu? Jak wcześniej powiedziałem? Bo projekty nigdy nie mają stu procent. Dzisiaj sobie pozwiedzamy ten zamek, który zbudowałem na SponsorCrafcie serwerze Tidzimiego, który już dzisiaj niestety przestanie istnieć. Ale spokojnie, zapis sobie, jeśli będzie dostępny, pobiorę na zapas, bo lubię chomikować save'y. A więc przechodzimy do zwiedzania. Jak widzimy, wejście do zamku przywita nas wielka fontanna. Troszkę nieudana fontanna, ale jest. Z posążkiem, który trzyma beczkę, wylewając, e, wodę. I mamy tak, mały ogródek przodu zamku. No i to by było tyle z tego zwiedzania z przodu zamku, bo tutaj też już prawie nic ciekawego nie ma, oprócz ładnych drzewek, które zbudowałem, takie małe miniaturki. To się ciągnie aż tam do końca. Eee, tak. Wchodząc do zamku, ja sobie ubiorę w ogóle zbroję. Wchodząc sobie do zamku, po tych ładnych schodach, widzimy ładne widoki na cały przód zamku. I tak, e, zamek był budowany około trzech miesięcy hakiem. No, trzech miesięcy z hakiem. No i jakoś to, mam nadzieję, ładnie wyszło. Wchodząc do zamku przywita nas, przywitają nas w sumie cztery posągi, które są, e, troszkę przerobione przeze mnie. Jak widzicie, tarcza, diamentowy miecz, a reszta to chyba już wiadomo. Ładnie prezentująca się, e, sala tronowa, którą, na którym, bo, w której witaliśmy się na początku odcinka, tak powiem. No i tak, dość bogaty tron, nie ukrywam. Wcześniej tron wyglądał zupełnie inaczej, gdyby nie pomoc Toxa, chyba tak się jego nick wymawia, gdyby nie przyniósł mi tego jajka, to bym takiego tronu nie stworzył sam. I by był bardzo nudny, zwyczajny tronik, który byłby gdzieś na tej wysoko-, wysokości skończony. A tak jeszcze dobudowałem. Taką energię to jajko wchłania do tronu. A.
No co, Minecraft wyobraźnia. E, na tym serwerze zużyłem ponad sto tysięcy bloków, albo około, około sto tysięcy bloków na ten zamek. To jest nic w porównaniu z tym, co wam pokażę. E, przejdźmy sobie na razie na taras widokowy, który będzie szybciej do zwiedzania. A na tym tarasie Creeper, który nie wiem, co tutaj robił, ale no, to dobrze, że nie wybuchł za mną. <clears throat> Tu chciałem jakieś balkon, okno zrobić, ale no, przestrzeń w zamku nie pozwoliła. Zejdźmy sobie. Z drugiej strony nie będę zwiedzał, bo to jest to samo co tutaj, tylko lustrzane odbicie. Na początek przejdźmy sobie do zbrojowni. Zbrojownia. Zbrojownia prezentuje się właśnie tak. To jest tyle. Myślicie, że to jest tylko tyle zbroi? A tu nie. Zbroi jest całe mnóstwo tutaj. Każde zbroje mają enchant, naprawa, ochrona cztery, niezniszczalność trzy. Każda jedna. Na wszystkich częściach zbroi. Każda zbroja ma właśnie enchant, ochrona cztery, mending i niezniszczalność. Sporo ich było, y, do zbierania, więc łapeczka w górę należy się za, za takie posunięcie, ponieważ leveli ile tu zeszło, ani nie liczę, ile we-, leveli poszło na to wszystko. E, tej tabliczki nie czytam, bo to jest prywatne. Tu niestety już zwiedzanie było przez <laughs> Tidzimiego. Sobie wyważył te drzwi zamiast kulturalnie otworzyć sobie klapę guzikiem. No i tak, jesteśmy w wieży, wieży uwięzionej wiadomo kogo. Dobrze, wracając, e, no, pokój zamieszkałej, haha, roszpunki, haha, no. <laughs> E, idąc dalej, ja sobie szybciej tutaj może zejdę. Zwiedzona zbrojownia, idziemy sobie do... E, dół pokażę wam później. Pójdźmy sobie do dalszych pomieszczeń, które są wyżej, a mianowicie do magazynu. E, magazyn ładnie zrobiony, mam nadzieję, posortowany ładnie, wszystko jest posortowane, gdzie nigdy, można powiedzieć, nie sortowałem. Pozdrawiam Crazy, który wie, o co chodzi i seria na modach. <laughs> Bo no modach, no seria. Po prostu granie na modach, to, to chyba już tam wie, o co chodzi.
Ja sobie jeden wezmę. No i tak, tak się ten magazyn, magazynik prezentuje. Przejdźmy sobie dalej. Jadalnia. Może gdzieś to widzieliście, ale nie wiem. Dla mnie ładnie to wygląda. Nie miałem pomysłu na, na to, więc troszkę to jakoś tak zrobiłem, jak wygląda. E, następnie kuchnia, to każdy lubi. Kebaby i te sprawy. Magazyn kuchenny, który jest malutki, ładny, wygląda, no. Jest po prostu. Myślę, że dobór tych wszystkich e, bloków, surowców albo bloków, no po prostu jest ładny, moim zdaniem. Wszystko tak ładnie pomieszane i mnie się to podoba. Kebab. <laughs> Obrazy z kebabem są najlepsze. E, tak, teraz przejdźmy sobie dalej. Troszkę to zajmie, więc zrobię tutaj cięcie. Przechodzimy sobie do tych y, części bardziej naukowych, można tak powiedzieć. A więc y, biblioteka, zamkowa biblioteka, dwupiętrowa, mała. Jest też duża, do której zaraz przejdziemy. I oto i ona, duża biblioteka, która myślę, że dość ładnie się prezentuje. I jest spoko moim zdaniem. Ładnie wygląda. Żyrandol ze świecami. Yy, przejdźmy sobie tam na górę. Ja sobie to szybko fajerwerkami przelecę, bo tutaj jest pusto. Niestety, nie miałem pomysłu, więc zrobiłem to tak. Yy, wieża alchemika. Po prostu wieża alchemika. Każdy, każdy lek albo inna mikstura jest zapisana po prostu tutaj. Jest po prostu napisana tak, jak, jak sobie to wyobrażam. Na przykład lek na zarazę, no to wiadomo, yy, zatrucie, yy, leczenie, yy, widzenia w ciemności, tak, yy, siła, yy, regeneracja, yy, szybkość, yy, jump boost, ognioodporność, yy, osłabienie, no i wiadomo, od błona fantoma, czyli yy, powolne opadanie. No niestety tutaj nie robiłem żadnych tych, ale jest asortyment uzupełniony i powinno być yy, wszystko yy, cacy i ładnie, pięknie.
Przejdźmy sobie teraz szybko na drugą wieżyczkę. A tutaj też jest trochę rzeczy. Między innymi sypialnia, która jest tutaj. W tym korytarzu znajduje się sypialnia, do której wejdziemy. I myślę, że ona dość ładnie wygląda na moje standardy. Niestety kominek tutaj nie podpalam, dlatego iż troszeczkę się boję o swoje rzeczy w pobliżu drewniane. <laughs> Ale mogłem ognisko użyć. Tak, wiem. Mogłem ognisko użyć, ale e, o tym już dawno zapomniałem. E, łazienka. Łazienka trochę modernistyczna, troszkę nie pasuje do tego klimatu. Ups. Ale jest. Działa. No. Kurczę. I działa. To najważniejsze. Ładnym zastosowaniem ten prysznic z nową płytą e, pięć. E, wiadomo, wszystko ładnie. Później sobie jeszcze przejrzymy ten zamek na e, shaderkach, jak on wygląda. Sobie wybrałem już shadery, jak one ładnie wyglądają. I tak szybko przelecimy każdy, w sumie salę tronową i niektóre pomieszczenia e, tego zamku. Na górze armaty. Troszkę nie mój projekt, ale e, niech już będzie. No i myślę, że to ładnie wygląda. Dobrze, zejdźmy sobie tak na szybciocha w dół. Piękne logo. Bo to w ogóle jest y, zamek Mancastle. Mancastle. No wiadomo, nawiązanie. Y, I teraz pójdziemy sobie w dół. Z drugiej strony też jest y, zejście w dół, ale że sobie wybrałem jakie chcę, więc lecimy sobie w dół. A na dole też korytarz. Z drugiej strony jest to samo wejście, ale my do góry tam nie będziemy wchodzić. My sobie pójdziemy tu. Tutaj jest wejście do ogrodu. Idealnie muzyka się spasowała z tym. Wejście do ogrodu troszkę zwyczajne. Drzewka, custom drzewka. Ja nie wiem, czy wiecie, ale bardzo lubię robić custom drzewka. No i ścieżki.
Wszystko tutaj ładnie wygląda, moim zdaniem. Było to robione dość yy, na szybko, bo już pomału edycja tego serwera się kończyła, SponsorCrafta. Yy, no i trzeba było się pośpieszyć troszkę. Tak, użyłem to na moim serwerze. Pomyślałem, że sobie to też użyję tutaj, więc zrobiłem. Yy, oczywiście serwer manidn kropka p l, wiecie który. Mhm. No. Yy, I tak, drzewko. Wielkie drzewko, które, jeśli ktoś pamięta, było na mojej drugiej edycji serwera, byłego serwera. To znaczy, no wiecie o czego. Serwer, serwer, no wiadomo, słaby serwer był, ale serwer, kurczę, późna godzina. Serwer z działkami, gdzie spawn właśnie był dużym drzewem. Zrobiłem tutaj taką trochę miniaturkę tego drzewka, żeby było ładnie wyglądało. No, w tym miejscu. Cały ogród składa się z takich kęp dużych roślin, kwiatów. Nie dodawałem tutaj żadnej trawy, bo to moim zdaniem trochę brzydko by wyglądało. Chciałem tutaj właśnie taki klimat kwiatów zachować i moim zdaniem się udało. Zobaczmy zamek z góry. Moim zdaniem naprawdę ładnie się to prezentuje. Ogród z góry, tył. A teraz sobie przejdziemy na shaderki. Jesteśmy sobie na shaderach o nazwie Complementary Shaders, wersja czwarta chyba, tak jakoś. No i wejdźmy sobie do tego troszkę zlagowanego <laughs> zamku, ponieważ shadery i tyle wszystkiego, co się znajduje w tym, w tym zamku, to jest masakra. Prezentuje się to bardzo ładnie na tych shaderach. Takie odbicia i w ogóle wszystko, co tutaj się znajduje. Ten tron, który się tak ładnie odbija na tych shaderach. Prawym i lewym filarze z kwarcu. No, wygląda to bardzo ładnie. Nie ukrywam. Ładnie to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie. Jestem zadowolony z tego zamku, że go udało się tak zbudować. Zbroję. W ogóle cała zbrojownia, można tak powiedzieć. Ładnie.
Przepraszam, że tak mało mówię, ale się jaram tym naprawdę. Naprawdę ładnie. Pójdźmy sobie jeszcze szybko do ogrodu. No, klimacik jest. Bardzo ładny klimacik. No, ogród na shaderach też niczego sobie. Też ładnie wygląda. Ale wiecie, na jakich by shaderach to jeszcze ładniej wyglądało? Właśnie na tych. Są to shadery Project Luma, czy jakoś tak się nazywają. No i prezentuje się to bardzo ładnie z tymi shaderkami. No ładnie. Aż bym sobie jakieś cinematiki porobił do klipów. Hmm, a może bym sobie jakieś porobił? Zobaczę. Jeżeli się uda, to na końcu będą jakieś klipy z tego. A jeżeli nie, no to nie. Po prostu. Dobrze, to by było na tyle w tego e, krótkiego, wręcz e, siedemnastominutowego odcinka. Tak, ten sezon dobiega końca już niestety, ale możliwe, że jak się uda, to na kolejnym sezonie, o ile będę grał tutaj, to będę robił odcinki. Tak, myślę, że regularnie. I chciałbym powrócić już do normalnego, regularnego nagrywania odcinków. Tak jeszcze wracając do tego zamku, to chciałbym podziękować kilku osobom za użyczenie niektórych surowców do budowy tej zamku. Gdyby nie oni, to by się ten zamek tak szybko nie zbudował. Nie zbudował, gdybym go tak szybko nie zbudował. Mianowicie, do kogo podziękowania lecą? Na początku chciałbym podziękować Starko za niektóre surowce, między innymi jakiś piasek, żwir i w ogóle. Endu za Deep Slate, który był użyty no dość mega dużych ilościach, jak widać. No. Kubix trochę mi pomagał w zamku tam z tym cementem, stawianie. Yy, oraz Tox właśnie za te jajko smoka, które jest w tronie.
No. I to by było chyba na tyle z tego zwiedzania zamku w tym momencie. Co jeszcze do końcówki albo do, do tej serii, którą będę chyba nagrywał albo nie nagrywał, zobaczę jak wstanie. Już to mówiłem. Nie wiem dlaczego się powtarzam, po prostu już mam dość. <laughs> To myślę, że odcinki będą się pojawiały, myślę, co tydzień albo dwa razy w tygodniu. Zobaczymy, co mi się uda wybudować tak szybko. Live'ów raczej nie będę z tego serwera robił, bo niestety no internet nie jest taki mega dobry jeszcze. No ale odcinki będą pojawiały się, mam nadzieję, na pewno. Jeżeli się nie uda szybko serii zrobić, bo serii, jeżeli się nie uda zrobić serii ze SponsorCrafta, yy, no to, no to nie będzie, chyba. Planuję też yy, robić nową serię z nowej gry, nie Minecraft, bo już tym Minecraftem na kanale troszkę tego za dużo jest i troszkę już od niechcenia po prostu gram w Minecrafta. No ale lubię też to robić, jak widać, lubię. Dawno takiego projektu nie wybudowałem, zwłaszcza na survivalu. No ładnie, miniaturka będzie zarąbista. Dobrze, to by było na tyle z tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Musicie tutaj dobić te... Kurde, no nie powiem ile, bo i tak nie dobijecie tak szybko. No ale powiedzmy dziesięć. Aha, like. <laughs> Dobrze, trzymajcie się. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku na, z nową serią, nową grą, mam nadzieję. Jeżeli się nie da, to pojawi się jakiś shorcik tego, co będzie na kanale. Jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, na razie. No i cześć!